Witajcie ponownie w moim maleńkim studio akwarelowym, gdzie tworzymy sztukę szeroko pojętą akwarelową, a przynajmniej spędzamy mile czas, relaksujemy się, uczymy się troszeczkę malować akwarelami, zarówno wy, jak i ja. Poznajemy nowe tajniki, poznajemy nowe przybory, przyglądamy się różnym pozycjom książkowym, które mogłyby nam pomóc rozwinąć naszą wewnętrzną chęć tworzenia w ten czy w inny sposób. I dzisiaj pomyślałam, że moglibyśmy razem namalować taki bardzo przyjemny widoczek na górę akwarelami, który ma już w internecie miliony różnych wersji, ale zawsze jest bardzo przyjemny do oglądania i bardzo przyjemny do malowania. Ja się będę wzorować na zdjęciu, którego Wam nie pokażę, bo <laughs> jest to zdjęcie zrobione w windzie, bo w windzie były takie małe ekraniki z różnymi obrazkami i tam właśnie między innymi był bardzo fajny widoczek gór z zachodzącym słońcem. Ja się będę nad tym wzorować, natomiast my będziemy próbować malować właśnie widok gór, ale tak naprawdę nie musicie widzieć tego zdjęcia, bo chodzi o samą technikę, to można naprawdę z głowy narysować. Właśnie, właśnie w tym jest cały klucz, żeby przysiąść i w pięć dziesięć minut po prostu się zrelaksować z akwarelami, a to jest jeden z moich pomysłów dla Was na relaksację. Także zaczynamy. Witaj na kanale Srebrna Igła. Do dzisiejszego tutorialu będę używać jednego z moich szkicowników. Te są wyjątkowo w okładce sztruksowej, w takiej twardej, bo jest na tekturze ta okładka. Normalnie widzieliście u mnie szkicowniki obłożone w skórę. Ten jest taki maluszek. Wszystkie są z papierem akwarelowym albo papierem mix mediowym, ale my dzisiaj będziemy malować w szkicowniku z papierem akwarelowym Fabriano Artistico Cold Press. To jest taki papier, który ma strukturę taką delikatną, gdzie fajniej się rozprowadza akwarela z wodą. Tutaj mam jeszcze taki szkicownik, gdzie jest papier Hot Press. Zaraz pokażę Wam różnicę. Papier Hot Press z takim papierem gładkim, prawie jak Bristol, a natomiast papier Hot Press, mam nadzieję, że to powinno być widoczne, Cold press jest tutaj, to jest hot press. Cold press ma taką delikatną strukturę, hot press tego nie ma. A że my dzisiaj będziemy używać sporo wody, więc będziemy malować na papierze cold press. Wy, jeżeli zdecydujecie się na malowanie według mojego tutorialu, możecie użyć dowolnego papieru, ale najlepiej, żeby jednak był to papier przede wszystkim do akwareli i dwa, skoro używamy wody, jednak żeby był to papier cold press, bo będzie Wam dużo łatwiej. Najlepiej byłoby, żebyście zaopatrzyli się w papier bawełniany, bądź też z domiesz-, z domieszką bawełny. Aczkolwiek wiem, że nie jest to tanie, więc jeżeli uczycie się malować i malujecie na papierze celulozowym, jest to jak najbardziej ok i wręcz nawet wskazane, żeby jak najtańszym kosztem się nauczyć malować. Natomiast musicie też wziąć pod uwagę to, że ten papier zachowuje się nieco inaczej niż papier bawełniany i woda też troszeczkę inaczej w niego wchodzi, farba się odrobinę inaczej zachowuje. Trudność jest też w tym, że on nierówno wysycha, więc mogą być pewne zacieki, ale to jeżeli nauczycie się malować na papierze celulozowym, to na bawełnianym po prostu popłyniecie jak po Nilu. Dobrze, papier mamy omówiony i to bardzo, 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 bardzo szeroko. A dodatkowo będę korzystać z mojego zestawu akwareli Aquarius. Proponuję, żebyście korzystali z dowolnych akwareli. Możecie naprawdę te takie tańsze, tylko nie szkolne za złote pięćdziesiąt, bo tym to się namęczycie, znienawidzicie akwarele do momentu, aż ktoś Wam przedstawi troszeczkę lepsze jakościowo. Natomiast w na przykład Auchan były kiedyś do dostania takie zestawy tańsze. Wiem, że Empik też ma takie tańsze zestawy akwareli i one są już zdecydowanie lepsze jakościowo niż te w kosteczkach szkolne za złote pięćdziesiąt. Także możecie skorzystać z tamtych, możecie też zajrzeć na moją playlistę i wybrać, tam też są recenzje kilku tańszych akwareli. Może akurat coś Wam się spodoba. Ja bynajmniej maluję akwarelami Aquarius od Romana Szmala. Oczywiście będą potrzebne pędzle. Ja będę korzystać na początku z pędzla Renesans w rozmiarze czternaście. Potem może na pewno przejdę do mniejszego pędzla i to tutaj mam takie pędzle, które się nazywają koci język, ale jeżeli macie, a najczęściej używamy na początku tych pędzli okrągłych, to jest jak najbardziej też ok.
Proponowałabym jednak do mm, tych malunków plenerowych używać szerszych bądź też większych pędzli, albo płaskiego, albo takiego kociego języka, bo wtedy łatwiej nam jest całą powierzchnię pomalować niż na przykład takiego cienkiego, okrągłego. Ten akurat jest w rozmiarze osiem. No ten na malowanie powierzchni będzie za mały. Oczywiście potrzebna będzie woda i to najlepiej, żeby to były przynajmniej dwa pojemniki i albo jeden mamy na czystą wodę, drugi mamy na brudną wodę, albo jeden mamy na wodę do ciepłych kolorów, drugą mamy do zimnych kolorów, to już według upodobania. Nawet najlepszym rozwiązaniem byłoby mieć ze trzy pojemniki na wodę, wtedy by była po prostu bajka. I oczywiście potrzebny, potrzebny będzie ręcznik do odsączania nadmiaru farby albo wody z pędzla, no i paletka, gdzie będziemy mieszać sobie wstępnie kolory. Do malowania widoczku możemy przejść z marszu, albo możecie sobie zaznaczyć ołówkiem, jak będziecie chcieli, żeby te góry się układały, bo na przykład tak Wam jest lepiej pracować. Ja podchodzę tak o z marszu właśnie i będę pracować w formacie pejzażowym, czyli w tym takim położonym, no bo w końcu malujemy pejzaż. Możecie malować w szkicowniku, możecie malować na jakimś luźnym papierze. Jeżeli malujecie na luźnej, pojedynczej kartce, dobrze byłoby tą kartkę albo przykleić taśmą washi do jakiejś deski, a też bardzo fajnym rozwiązaniem, który kiedyś musimy sobie szerzej rozwinąć, jest zmoczenie tej kartki nawet pod bieżącą wodą i przyklejenie na przykład do takiej szklanej deski do krojenia. Kiedyś można było w niektórych sklepach kupić i po prostu ten papier jest przyklejony, zmoczony cały, a skoro i tak będziemy moczyć go całego, no to już mamy pewną rzecz za sobą. Podobno się wtedy tak nie wygina po malowaniu. No, papier bawełniany i tak się mniej wygina, aczkolwiek im więcej wody, no to tym bardziej się wygina. Więc musimy kiedyś tą technikę sobie spróbować. No ale jak na razie ja tutaj sobie zakleję brzeg, żeby mi to nie uciekało. Pierwsze co zrobimy, to całą tą naszą kartkę sobie zwilżymy wodą. I to tak, żeby nam woda nie stała, ale kartka była dobrze nasączona. A pod światło, jak sobie popatrzycie, to żeby tak delikatnie błyszczała, nie było żadnych mokrych miejsc, ani suchych. Także równomiernie sobie tą kartkę zwilżamy. Na zdjęciu niebo ma kolor taki pomarańczowy i do tego użyję Hansa Yellow Deep, ponieważ ta żółć jest taka głęboka, a jednocześnie wpadająca mocno tak gdzieś na pograniczu pomarańczowego.
Jeżeli nie macie takiego ciemnego żółtego, to możecie zawsze do jasnego żółtego dodać odrobinę czerwieni, wtedy bardziej będzie Wam w pomarańcz to wpadało. Oczywiście trzeba to zrobić ostrożnie i umiejętnie, żeby nie przesadzić z ilością jednego bądź drugiego koloru, żeby odpowiedni odcień uzyskać. Niebo maluję tak, żeby ten środek tutaj gdzieś ta część była troszeczkę jaśniejsza, żeby tutaj było takie wyobrażenie słońca, jeszcze tych mocniejszych promieni, natomiast tutaj dookoła, szczególnie rogi, staram się, żeby one były ciemniejsze. Nie kładę bardzo dużo tej farby, pozwalam, żeby ta farba jednak troszeczkę sama też sobie popracowała, bo kartka jest mokra i ta farba się dosyć ładnie tutaj rozejdzie. Żeby troszeczkę ten kolor przyciemnić tak faktycznie w ten pomarańcz, żeby poszło, to ja też dodam odrobinę czerwieni rubinowej do tego żółtego na palecie. I już jest troszeczkę bardziej taki pomarańczowy, taki ciemniejszy. I tutaj właśnie te rogi obdarzę tym kolorem. Wprowadzę też takie chmury, żeby coś się jednak na tym niebie działo. Dzięki temu właśnie, że ta kartka jest mokra, wprowadzając one takie kreski, one na samym początku są dosyć mocne, ale potem się to wszystko rozchodzi elegancko, miesza się samo, ta farba sama ze sobą. Myślę, że to niebo zostawimy teraz do wyschnięcia. I uwaga, jeżeli będziecie używali suszarki do suszenia akwareli, to uważajcie, żeby nie przepchnąć farby, czyli jeżeli macie bardzo dużo wody nałożonej i takie kałuże Wam się zrobiły, no to w tym momencie możecie uzyskać zupełnie inny efekt podczas suszenia, niż byście chcieli. Także też trzeba troszeczkę uważać z tą techniką. Niebo mamy namalowane, wyschnięte. Podoba mi się ta saturacja, czyli natężenie koloru. Wystarczy moim zdaniem. Jeżeli wyszło Wam za blade, no to w tym momencie jeszcze raz sobie to zwilżcie wodą tą kartkę, tylko nie przesadzajcie z tarciem, tak żeby tylko zwilżyć kartkę i jeszcze raz te, to samo, co przed chwilą robiliśmy. Natomiast ja zostaję przy tym, co mam już w tej chwili i teraz zacznę malować góry tak partiami i będę to robić tak, że góra będzie tutaj ciemniejsza i będzie delikatnie schodzić w dół jaśniej, aż do białego. Będę zostawiać takie przerwy, co da mi taki efekt mgły na tych górach. No i te góry, które będą już tutaj bliżej, będą miały drzewka u góry. Te góry z samego tyłu będą miały taki kolor brązowo-granatowy, więc połączę kolor brązowy umbrę paloną, może być sepia bądź jakiś inny ciemny kolor, z odrobiną jakiegoś niebieskiego, na przykład taki indygo. Dobrze, powinien tutaj współgrać. W zasadzie można było tutaj nawet już bez mieszania użyć na przykład szarości Payne'a w takim dużym nasyceniu, też by to fajnie wyglądało. Gdzieś powiedzmy na tej wysokości rysuję sobie delikatnie góry. Wszystko zależy od tego, jak lubicie, czy góry mają być bardziej szpiczaste, czy bardziej takie gładkie, to już w zasadzie według waszego uznania, bądź też według zdjęcia albo rzeczywistości, według której się wzorujecie. No i tak jak mam już tutaj to namalowane, to to delikatnie wodą rozcieńczam, także rozprowadzam sobie. Płuczę pędzel w międzyczasie, odsączam, żeby też za mocno tutaj tej wody nie wprowadzać, ale tutaj chcę, żeby o, to było, żeby ta farba mi się rozeszła. Jeżeli uważam, że na górze jest troszeczkę za mało farby, to sobie jeszcze dodam trochę, żeby to mi zeszło, żeby te góry były wyraźniejsze, ale sama ta krawędź, jak jest dobrze kartka wyschnięta, to sama ta krawędź powinna być taka dosyć wyraźna. Na w dół, jak dodaliśmy właśnie tej wody, to, to w dół się ten kolor będzie rozchodził. Za daleko też nie musimy tutaj malować, bo tutaj te góry za chwilę też powstaną. No i to zostawiamy teraz do wyschnięcia. Znów możemy użyć w tym momencie jakiegoś szybkiego podsuszenia, żeby... Dobrze, tutaj mamy już podsuszone, teraz możemy kolejne góry namalować. I wykorzystam ten sam miks, ale że tutaj mam tą partię troszeczkę ciemniejszą z przodu, to dodam sobie albo tej umbry palonej, albo jakiegoś innego brązu, bądź też czerni, żeby te góry mi takie ciemniejsze wyszły. Teraz to jest takie dosyć duże pasmo górskie.
Zwróćcie uwagę, że akwarela wysycha dużo jaśniej niż została nałożona i trzeba mieć to też na uwadze malując. Jeżeli Wam się będzie wydawać, że to, co namalowaliście, powinno być ciemniejsze, wydawać, albo po prostu będziecie chcieli, żeby było ciemniejsze, no to w tym momencie jeszcze raz możecie to pomalować, zmoczyć wodą i jeszcze raz na-, nałożyć kolor, ponieważ akwarela lubi być nakładana warstwowo, więc im więcej warstw, tym ona ciemniejsza będzie. Za pierwszym razem ciężko, ciężej nie będzie uzyskać, nie jest to niemożliwe, ale będzie ciężej uzyskać taki naprawdę głęboki kolor. A chcemy, żeby ona była na, żeby ona nadal była transparentna, a jednocześnie, żeby była wyrazista kolorystycznie. Dobrze, przechodzimy do kolejnego pasma, bo moim, w moim odczuciu to jest wszystko w porządku. Tutaj kolejne pasmo będzie tutaj i ono już zaczyna być takie z przejściem z takiego ciemnego już bardziej w granat. To pasmo poprowadzimy przez całość. Zostanie tutaj ten jaśniejszy pasek, który będzie sprawiał wrażenie, że tutaj jest mgła. Dobrze, teraz tutaj taki niewielki pagórek jest i tutaj będzie kolejny. I ten kolejny, na kolejnym już widać drzewka, więc spróbujemy takiego efektu z lekko wilgotnym tłem. Nadal będę używać tego miksu indygo i troszeczkę szarości Payne'a do kolejnych. I teraz gdzieś tu, gdzie nam szło to pasmo. Nie w pełni to wyszło, troszeczkę tylko widać. Troszeczkę chyba jednak za suche to tło było, ale są tutaj takie miejsca, gdzie faktycznie już zaczynają te drzewka być widoczne. Ale to dobrze, bo z tej strony już będziemy musieli poprowadzić taki mocniejszy pasek i tych drzewek będzie tutaj więcej.
A jeżeli te drzewka Wam nie wyszły, no to po prostu pędzelkiem można te drzewka tutaj sobie domalować takimi delikatnymi kreseczkami przez całość. Póki jeszcze te, ta góra jest mokra, to te drzewka tutaj się w tą górę tak wtopią, a na zewnątrz będą już widoczne. Tu mamy kolejny pas w ten sposób gdzieś idący, tylko musimy uważać, bo sam ten koniec chcemy zrobić sobie tej pomarańczowej, bo to są drzewa już z samego przodu, taki czerwono-pomarańczowo-czarny. Ponieważ wiemy, że chcemy tutaj pod spodem mieć już pomarańczowe drzewa, my sobie ten pomarańcz od razu tutaj wprowadzimy i używam tego miksu, którego używałam na górze, ale dodam zaraz sobie troszeczkę więcej czerwieni i użyję większego pędzla do tego. I dobrze, że mam góry jeszcze wilgotne, bo to się bardzo fajnie tutaj dwie warstwy ze sobą połączą, przejdą, bo one przecież i tak w rzeczywistości tam na siebie nachodzą. Tutaj zobaczcie, jak fajnie przechodzi. Już widać te drzewa, które się pojawiają. Jeżeli troszeczkę farba Wam zaszaleje, bo za dużo mieliście wody na pędzlu i ona zaczyna się tak rozpływać, to zawsze możecie użyć ręcznika papierowego, po to macie go pod ręką, żeby troszeczkę tego, tej farby ściągnąć. Tutaj gdzieniegdzie też można dorysować jakieś drzewka, które mogą być bardziej widoczne. Gdzieś tutaj z mgły mogą się wyłaniać, bo tutaj całe, cała ta ściana przecież może być zarośnięta lasem. No i praktycznie już koniec. Troszkę jak dla mnie ciemne to pasmo tutaj tego jesiennego lasu wyszło, ale ten czarny Aquarius jest granulujący i to mocno granulujący i dzięki temu wyszedł ten efekt takiego troszeczkę rozlania, bo woda uciekła mi w stronę farby, a ten, ta czerń się zgranulowała na dole. I to jest jak najbardziej na miejscu tutaj, dlatego że ten pasek tutaj te, tej czerwieni ma być drzewami, one mają być nieregularne, tutaj mają być liście, ma troszeczkę światło padać, więc teraz mogę sobie dodać różnego rodzaju kropki, kreski w odcieniach żółtego, w odcieniach zieleni, jakiejś takiej pomarańczy. Te zacieki właśnie bardzo fajnie mi się będą tutaj komponować z tym wszystkim. No i tak myślę, że na tym możemy zakończyć ten malunek. Teraz to, co dla wielu jest najprzyjemniejsze, czyli ściąganie Taśmę. I tutaj od razu widać, jak różne rodzaje papieru różnie reagują z taśmą washi. To czerwone to jest Bristol taki kolorowy i niestety on się tutaj przykleił. Natomiast ten papier bawełniany, z niego się bardzo ładnie ta taśma washi odkleja. Więc jeżeli używacie taśmy washi, to najpierw spróbujcie, jak ona współpracuje z papierem. No i mamy piękny, jesienny widok górski. Ten widok można naprawdę przerobić na wiele sposobów. Sama ta technika właśnie takiego malowania warstwami i rozciągania potem wodą tej farby w dół ma wiele zastosowań, także korzystajcie z tego pomysłu, malujcie swoje widoki górskie i pokażcie mi, jak wasze widoki wyglądają. Może akurat będziecie malować też w jednym z moich szkicowników. A tymczasem żegnam się z Wami cieple, czule, jesiennie i do następnego razu. Pa!